Cześć! Dzisiaj Wam pokażę w takim krótkim instruktażu, jak możecie dowiedzieć się, jakie cechy może mieć Wasz przyszły mąż. I jest to konkretnie asteroida Groom. A Groom to oznacza po angielsku pan młody, czyli jak się pewnie domyślacie, będzie to raczej taki wyznacznik dla pań, bo to mówi o no, takiej energii męskiej, o po prostu panu młodym, czyli waszym mężu. I teraz, jak to zrobić? Wchodzimy teraz na stronę tutaj, którą widzicie na ekranie. Link będzie też w opisie, w komentarzu. Jak wejdziecie sobie na tą stronę, to za chwilę Wam powiem, co dalej trzeba zrobić, żeby to sprawdzić. I jesteśmy na wspomnianej stronie. Tutaj wpisujemy sobie wszystkie dane odnośnie naszej daty urodzenia, miejsca urodzenia, nawet godziny. Tutaj A M to jest rano, a P M to jest wszystko po południu. Oczywiście tutaj wybieramy sobie kraj urodzenia, miasto. Jakby Wam się ten kosmogram nie pojawił, to tutaj tą Extended Chart Selection. I tutaj właśnie się zaczyna poszukiwanie całe. I mamy tutaj na dole listę asteroidów, którą trzeba wybrać. Nic innego tutaj nie ruszacie, trzeba tylko znaleźć nazwę Groom. Na G tutaj wyszukać tą asteroidę konkretną. No i szukamy, szukamy, szukamy. No i się znalazła, tak? Groom pięćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć. Taki ma numer ta asteroida. I tutaj pojawi Wam się właśnie kosmogram i na samym dole mamy nazwę Groom. I to szukacie na tym kółeczku, czyli po prostu w swoim kosmogramie. I tutaj, jak widzicie, mamy takie numery od jednego do dwunastu, to są tak zwane domy w kosmogramie i ten asteroid Groom tutaj, jak widzicie, jest pod numerem czwartym, tak mówiąc prosto, upraszczając to, czyli czwarty dom. I tutaj, jeżeli mamy opisać to, wytłumaczyć, co to oznacza. Jeśli asteroida Groom znajduje się w czwartym domu, to tutaj czwarty dom mówi o czymś, co jest nam bliskie, znane, mówi o rodzinie, o tradycjach rodzinnych, więc potencjalnie ta osoba z tym kosmogramem, z takim rozmieszczeniem może swojego przyszłego męża spotkać w środowisku rodzinnym. Może to być nawet osoba, którą już od dawna zna, i z którą miała do czynienia. Ale to z reguły jest Twoje środowisko, bliskie Ci środowisko, to nie jest jakieś odległe miejsce albo jakieś nowe miejsce. Tutaj w tym przypadku to będzie miejsce Ci znane, Twoje środowisko. Dobra, idziemy teraz dalej. Kolejna rzecz, jaką tutaj można sprawdzić w tym kosmogramie, jeśli chodzi o asteroidę Groom, to jest w jakim znaku zodiaku się znajduje ta asteroida. I w tym momencie my sobie patrzymy na tą właśnie tabelkę pod tym kółeczkiem, czyli kosmogramem. I jak widzicie, Groom tutaj obok na niebiesko jest napisane T U, skrót Taurus, czyli po angielsku byk. Co jest w sumie ciekawe, bo byk może też symbolizować e, przytulne miejsce, dom, e, takie przyziemne sprawy, czyli tutaj to e, pasuje do tego, o czym mówiłam wcześniej, czyli o tym czwartym domu i e, byciu gdzieś blisko rodziny, jakieś środowisko, które jest ci bliskie. E, może ta osoba mm, no, być też spod znaku byka, ale tutaj jeśli chodzi o takie szczegóły, ja Wam wytłumaczę dalej, jak Wy możecie to sprawdzić u siebie. I pierwszorzędna taka rzecz to, żeby znać te skróty, które Wam się pojawią właśnie w tym kosmogramie koło tej nazwy Groom. Może to być początek tych nazw, które teraz widzicie, bo to są nazwy po, angiel- po angielsku i musicie sobie tutaj sprawdzić na tej czasówce w tym momencie, jaki tutaj będzie znak zodiaku odpowiadał tej asteroidzie. I tutaj jeszcze sobie przećwiczymy, żeby była pewność, że dobrze sprawdziliście. Jeżeli będziecie mieć przy tej asteroidzie Groom na przykład skrót Virgo, to znaczy, że macie asteroidę Groom w Pannie. Jeżeli będzie skrót Aquarius, to znaczy, że w Wodniku będziecie mieć asteroidę Groom. I tak dalej, i tak dalej. Teraz sobie przejdźmy dalej, jak już znaleźliśmy, w jakim znaku zodiaku jest dana asteroida. I zaczynamy od barana. Możecie sobie przeczytać opisy w wideo. Dalej będą kolejne znaki, które były na liście.
Jeżeli już wiecie, co oznacza posiadanie asteroidy Groom w konkretnym znaku zodiaku, przeczytaliście sobie, to teraz zobaczymy, co oznacza posiadanie danej asteroidy w jednym z dwunastu domów. Możecie mieć w pierwszym, w drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym, dziesiątym, jedenastym albo dwunastym domu. Sprawdźcie sobie jeszcze raz, zerknijcie na instruktaż i wracamy później do opisu domów. Co to oznacza wtedy? I ponownie mamy tutaj taką ściągawkę, tak jak w przypadku y, asteroidy Groom w danym znaku zodiaku. Tutaj mamy domy, czyli w jakim domu u Was znajduje się ta asteroida. Zapoznajcie się tutaj y, z opisem tych domów i tutaj w dalszej już części wideo e, możecie sobie przeczytać, w którym domu jest Wasza asteroida i co to oznacza. Tutaj, mówiąc tak konkretnie, znajdziecie odpowiedź, w jakich wy okolicznościach możecie e, poznać swojego przyszłego męża albo każdy jakby taki trop związany z przyszłym mężem. Także miłego czytania.